A ty gdzie idziesz?
No idę na śniadanie, bo zacząłem to ciąć. Przecięłem, tam mnie zostało taki kawałek, nie?
Zrobiłeś pół cięcia.
No niby tak, no można i tak to nazwać.
No i widzisz, jak to łatwo się dowiedzieć, że nic nie zrobiłeś. Zabierasz mnie i ja chcę tu zobaczyć, jak ty to tniesz.
Dyrektora, jasne. Jak to w ogóle idzie?
Czekam.
To chyba koniec beztroski palnikowego. Dyrektor może nie sprawia wrażenia surowego szefa, ale wyprowadzony z równowagi potrafi srogo ukarać swoich pracowników. Kazik wie, że to koniec żartów i bez gadania zabiera się do roboty.
Palisz mnie! Żeby prosto mógł ciąć, to nie wiem, musi chyba pół litra wypić, no. No co ty, dziesięć centymetrów ciąłeś pół godziny, no.
To naraz nie przecina. I tu jest problem.
Jak naraz nie przecina, no?
No nie, no trzeba dwa, trzy razy w jednym miejscu chodzić z tym, żeby to mnie przedmuch się zrobił.
Można ciąć? Można.
No niby.
Rurki chciałbym zobaczyć.
Dobra, no to ja spróbuję rurki.